Zacznijmy może od tego, że jestem w głębokim szoku, że można testować motocykle, nawet w sposób solidny, zimą w polskich górach. Coś niemożliwego jeszcze parę lat temu, no ale zmienia się wszystko, zmienia się też klimat i takie rzeczy w tym momencie są możliwe. Jesteśmy w Sudetach, jest końcówka lutego, widziałem dzisiaj ludzi szosujących na nartach. Wczoraj widziałem ludzi szosujących na nartach, na snowboardach, na stokach, na których jeszcze jest śnieg, co prawda sztucznie naśnieżony, nawieziony, ale takie coś po prostu na moich oczach się wydarzyło. Ja przyjechałem motocyklem do kurortu narciarskiego, między innymi na tym motocyklu, ponieważ wczoraj jeździłem na kilku modelach nowej w Polsce marki QJ Motor. Co to jest QJ Motor? Dla większości z Was na pewno jest to nowość, jest to nowa marka na rynku polskim, natomiast jest to koncern, który należy do jeszcze większego koncernu, czyli koncernu Geely, właściciela na przykład takiej marki jak Volvo, ale też takiej marki jak Benelli. I w tej samej fabryce powstają konstrukcje Benelli i powstają konstrukcje QJ Motor. QJ Motor, mając wielką paletę i aspiracje na promowanie własnej marki, postanowił zaatakować rynek światowy, rynek globalny. W tym momencie to już jest 130 krajów, w których dostępna jest właśnie ta marka pod nazwą QJ Motor. Dlatego też i do Polski musiały te motocykle dojechać. Co to jest? To jest SRT 550X, czyli motocykl dla średnio zaawansowanych, motocykl dla motocyklistów posiadających prawo jazdy przynajmniej kategorii A2. Generuje ten sprzęt dzięki swojemu dwucylindrowemu silnikowi o pojemności 554 cm3 dokładnie 47,5 konia mocy i 50, ponad 50, 51 bodajże newtonometrów momentu obrotowego. To wszystko wystarcza, aby tym motocyklem naprawdę móc fajnie pojeździć także w górzystych rejonach. I jest to konstrukcja, która jest naprawdę bardzo przemyślana i dopracowana. Długo, długo dopracowywana. I to jest, myślę, że taka finalna już konstrukcja, w której naprawdę niewiele da się poprawić. Motocykl ten waży ponad 230 kg i to jest na pewno jego minus, natomiast wyposażony jest w absolutnie praktycznie wszystko, czego potrzebuje Motocyklista, który chce podróżować daleko. Ponieważ mamy tutaj gmole fabryczne, mamy stelaże do kufrów, mamy bagażnik, do którego możemy zamontować sobie kufer centralny, mamy podgrzewany fotel kierowcy, podgrzewane manetki, wysoką szybę z deflektorami, mamy możliwość ładowania telefonu, mamy handbary. Za wiele z tych rzeczy w konstrukcjach niechińskich musielibyśmy dopłacić. Tutaj mamy to wszystko w zasięgu ręki. Jest to konstrukcja, tak jak powiedziałem, przemyślana, nawet w takim aspekcie, że japońskie motocykle mają gumowe przewody. Tutaj mamy stalowy oplot, jeśli chodzi o hamulce, co sprawia, że te hamulce, może jak są nowe, to nie ma jakiejś większej różnicy, ale z czasem użytkowane widać różnicę między dozowalnością tych hamulców. Klamka tutaj na pewno nie będzie tak wpadała, jak w dziesięcioletnich przewodach gumowych jakiejś konstrukcji, powiedziałbym, japońskiej. To jest taka malutka przewaga nad również azjatyckimi, ale dużo bardziej popularnymi pojazdami. Konstrukcja ta stoi na kołach szprychowych, kołach bezdętkowych. Szprychy poprowadzone są zewnętrznie. Kolor bez żadnych dopłat mamy przepiękny złoty, 19 z przodu, z tyłu mamy 17. Opona to Metzeler, więc jest to firmowa opona. Sprawdziliśmy działanie tych opon na naprawdę trudnych winklach, bo nie dość, że tutaj są zakręty takie typowo górskie, wiadomo, serpentynki, to dodatkowo droga po zimie, której praktycznie nie było, ale uwierzcie mi, piachu, pyłu, syfu, brzydko mówiąc, jest naprawdę na drodze mnóstwo. Sprawdziło się nawet nieźle, tutaj przyczepność jak najbardziej była. No i motocykl ten, myślę, że ma bardzo duże szanse na to, żeby zawitać w garażach wielu, wielu motocyklistów w Polsce, ponieważ jest bardzo przyjazny dla użytkownika. Czym objawia się ta przyjazność? Przede wszystkim nie mamy dokuczliwych wibracji, które powodowałyby mrowienie w podnóżkach, mrowienie na kanapie czy mrowienie na kierownicy. Kolejna rzecz to ergonomia. Ja jestem osobą wysoką, mam 1,90 m wzrostu, a mój wzrost jest głównie w nogach, więc wiadomo, że chciałbym, aby podnóżki były trochę niżej, kanapa była trochę wyżej. No ale jeżeli jesteście bardzo bardziej wymiarowi ode mnie, to jestem przekonany, że osoby o wzroście między 1,75 m a właśnie 1,85 m znajdą się tutaj na tym motocyklu dużo lepiej niż ja, a ja także nie narzekam na ergonomię jakoś, bo jest dużo więcej motocykli, które naprawdę w tej kwestii mogą temu motocyklowi pozazdrościć. Czy tutaj są same superlatywy o tym motocyklu? Czy tylko same superlatywy można mówić? No nie, no są też rzeczy, które są in minus dla tego sprzętu.
Na przykład powiedziałem już o podgrzewanych manetkach i podgrzewanym siedzeniu, ale guziki, którym sterowane jest, są tak naprawdę takie bardzo mało domyślne. No mamy tutaj fajnie, że wyprowadzone dwa guziki pod prawy i pod lewy kciuk. Tu mamy pod lewym kciukiem grzane manetki, pod prawym mamy grzany fotel, ale czy one są włączone, czy one nie są włączone, to tego praktycznie nie widać, bo to jest takie mikrometryczne wciśnięcie tego guzika. Wolałbym, żeby to było bardziej zauważalne, żeby ten przycisk po prostu wpadał i żeby było widać, że te manetki są akurat włączone lub wyłączone. Druga sprawa jest taka, że okej, cieszę się, że są grzane manetki, ale manetki mogłyby grzać trochę cieplej, natomiast kanapa mogłaby grzać troszeczkę mniej, bo tutaj jest za mocno grzejąca kanapa według mnie i za słabo grzejące manetki. I tutaj testujący te motocykle wszyscy tak naprawdę zwrócili na to uwagę. Motocykl ten też mógłby mieć wyświetlacz już taki, nazwijmy to nowoczesny. Mamy XXI wiek, 24 rok i tutaj taki przydałby się mały tablecik, a ten wyświetlaczyk, który mamy, to jest taki sprzed 5-7 lat. Wtedy byłby jak najbardziej akceptowalny. Teraz wolałbym, żeby ten wyświetlacz był po prostu ładniejszy, miał może więcej funkcji. ABS, którego nie możemy wyłączyć, jest to wersja X, czyli wersja terenowa. Nie mamy tutaj żadnego przycisku do wyłączenia ABS-u. No i zawieszenie, które w terenie, my też testowaliśmy te motocykle na takiej drodze górskiej, kamienistej, no mogłoby sobie troszeczkę lepiej radzić, ale też nie ma absolutnie tragedii. Mamy tutaj odwrócone zawieszenie upside down i jakoś tutaj robotę robi ten motocykl. Jakbym podsumował ten pojazd? Przede wszystkim trzeba patrzeć na niego przez pryzmat ceny i ta wynosząca 26 990, czyli niecałe 27 tysięcy, jest naprawdę bardzo atrakcyjna. Adept średnio zaawansowany, początkujący lub po prostu adept turystyki motocyklowej dostaje pełen pakiet, który musi tak naprawdę wyposażyć tylko i wyłącznie w kufry, a może i kufry ma z innego motocykla, a może ze swojej wcześniejszej 125, wystarczy je tylko tutaj pod te stelaże podpiąć i można tym motocyklem naprawdę jechać daleko. Ten silnik zbiera się całkiem fajnie, można nim trzymać 120-130 km na godzinę, nie wibruje, mocy mamy absolutnie wystarczająco do turystyki. Jego spalanie przy zbiorniku 19,5 litra, które myślę, że nie zostało przeze mnie sprawdzone, ale na pewno jako, że to jest 500 jakoś nie bardzo wysilona, ponad 500, 554 cm3, no będzie oscylowało w okolicach powiedzmy 4 litrów, na pewno nie przekraczało jakoś bardzo tej wartości. No to zasięg tego motocykla może nawet dojść do spokojnie 400 km albo ponad 400 km, nawet 500 możliwe, więc to jest na pewno bardzo, bardzo fajna wartość. No i ten pakiet jest kompletny, jest sprawdzony, jest od wielu lat już można powiedzieć na rynku, więc Ten sprzęt wydaje mi się, że może zasługiwać na Waszą uwagę. Nie jest to oczywiście jakiś game changer, nie jest to motocykl, który sprawi, że w ogóle inaczej spojrzycie na turystykę motocyklową czy na sprzęty tego typu adventure'owe, ale na pewno pozwoli wielu, wielu osobom korzystać z motocyklizmu, zmieniać swoje miejsce przebywania w sposób bardzo przyjemny, dojeżdżać do bardzo dalekich destynacji w sposób komfortowy, przyjemny i przede wszystkim bezpieczny, a to wszystko naprawdę za stosunkowo niewielkie pieniądze. Więc ten sprzęt jest naprawdę, naprawdę w porządku. Michał Brzozowski, motovoyager.pl. Pozdrawiam Was serdecznie.